Recykling to nie moda, to konieczność. Co godzinę Polacy wyrzucają sto pięćdziesiąt tysięcy butelek z tworzyw sztucznych. W tej chwili na polskich wysypiskach jest dwanaście miliardów ton odpadów. Gdyby usypać z nich górę, miałaby kilometr długości i dwukrotnie przewyższałaby Mount Everest. Torebka foliowa do pełnego rozkładu potrzebuje pięciuset lat. To oznacza, że dopiero w tym roku zniknie ta torebka, która pewnego wietrznego poranka tysiąc pięćset trzynastego roku uciekła z rąk Mikołaja Kopernika. Żółwie morskie mylą torebki foliowe z meduzami i giną po ich zjedzeniu. Co roku przez odpady ginie około miliona stworzeń morskich. Segreguj odpady, ale rób to z głową. Do żółtego pojemnika wrzucaj butelki plastikowe po napojach razem z zakrętkami, opakowania plastikowe po kosmetykach i środkach czystości, opakowania po produktach spożywczych, duże folie opakunkowe, plastikowe torebki, worki, puszki aluminiowe po napojach, puszki z blachy stalowej po żywności, metalowe kapsle z butelek, zakrętki do słoików i innych pojemników, kartoniki po mleku i napojach. Do żółtego pojemnika nie wrzucaj części plastikowych nie będących opakowaniami, opakowań z tworzyw sztucznych pochodzenia medycznego, zużytego sprzętu elektrycznego i elektronicznego, odpadów budowlanych i rozbiórkowych. Do pojemnika niebieskiego wrzucaj opakowania z papieru i tektury, gazety i czasopisma, książki i zeszyty, katalogi, prospekty, foldery, papier szkolny i biurowy, torebki papierowe, papier pakowy. Do niebieskiego pojemnika nie wrzucaj kartonów po mleku i napojach, papieru powlekanego folią i kalką, pieluch jednorazowych, worków po nawozach, cemencie i innych materiałach budowlanych, tapet. Zielony pojemnik jest na szkło. Zielony pojemnik jest na szkło kolorowe. Na szkło bezbarwne jest pojemnik biały. Do pojemników na szkło wrzucamy butelki i słoiki szklane po napojach i żywności, butelki po napojach alkoholowych. Do pojemników na szkło nie wrzucamy szkła płaskiego, szyb okiennych, samochodowych, luster, naczyń ceramicznych, kryształowych i porcelanowych, szkła stołowego, żaroodpornego, monitorów i lamp telewizyjnych, reflektorów, żarówek i lamp rtęciowych, zniczy, termometrów.
Pamiętaj, przed wyrzuceniem opróżnij opakowania z zawartości. Nie oddzielaj zakrętek od butelek plastikowych. Oddzielaj etykiety foliowe od butelek. Nie oddzielaj etykiet papierowych od butelek. Segreguj tylko czysty papier. Papier zawilgocony i zanieczyszczony produktami spożywczymi, środkami chemicznymi, medycznymi i sanitarnymi, substancjami barwiącymi, odpadami zwierzęcymi, pokryty warstwą tworzywa sztucznego bądź parafiną. Wrzucaj do odpadów komunalnych zmieszanych, ponieważ taki papier nie może zostać poddany recyklingowi. Aha, i nie myj butelek. Szkoda wody.